Dzień dobry, w czym mogę pani pomóc?
Dzień dobry, Iwona z tej strony. Proszę pana, jestem właścicielem tego oczywiście samochodu tutaj i auto jest nowe od półtora miesiąca i niestety od chwili zakupu mam problem z samochodem, bo jestem co noc odwiedzana przez koleżankę Kunę.
Auto jest nowe.
Kuna skutecznie depta samochód, depta w silniku i w tamtym tygodniu miałam przypadek, że nawet auto mi nie odpaliło po y, odwiedzinach Kuny. Y, mój partner y, zainstalował mi w samochodzie odstraszacz kuna na kuny. Jest to pochodzenia oczywiście chińskiego, który nic nie pomaga.
To, zna...
Kuna jak chodziła, tak dalej chodzi.
to znaczy ja pani powiem, że nawet gdyby to urządzenie miało być skuteczne, to przy takim montażu yy, nie jest w stanie zabezpieczyć wejścia kuny do komory silnika, bo tak jak yy, już tutaj wiele razy klientom pokazywałem, kuna ma tutaj dwa, dwie strefy wejścia po prawej i po lewej stronie do komory silnika, po zawieszeniu po skrzyni biegów. Pod spodem mamy bardzo ładnie płytę podłogową, więc ona tu od przodu nie wejdzie. Natomiast no, świadczące ślady, ale jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, co to jest, co pani robiła?
Proszę pana, jest to płyn do spryskiwacza przeciwko kunom, który też niestety nie sprawdza się.
On działa jak miód, tak?
No niestety cała maska się tutaj klei, jest to bardzo klejący środek, którego niestety innym użytkownikom nie polecam.
Mhm. My mamy preparat zabezpieczający silnik. On neutralizuje wszystkie zapachy w silniku i to też powoduje, że nie ma szkodników, po prostu szkodniki nie ten, ale to po montażu będziemy, popsikamy pani jeszcze tym preparatem. Natomiast to urządzenie domontujemy. Nie wiem, czy pani będzie to oddawała do producenta, czy co pani z tym zrobi. W każdym razie montujemy podwójny samochodowy antykuna. Dobrze? Ok?
Dobrze, zgadzam się z panem.